Utworzeniem rozpoczęto montaż samochodów ciężarowych Volvo w wielczańskich zakładach samochodowych. W grudniu 1994 roku przeniesiono montaż ciężarówek do zakładu należącego do Torf Corporation. Zabudowania wydziału montażowego mają powierzchnię 12 tysięcy m2, a hali produkcyjnej 9 tysięcy m2. Linia montażowa umożliwia wyprodukowanie 1000 ciężarówek w tym roku oraz 1500 w roku przyszłym. We wrocławskiej fabryce montowane są przede wszystkim ciągniki siodłowe i podwozia z kabinami w różnych odmianach oraz podwozia z rodziny lżejszych pojazdów. W ubiegłym roku Volvo dostarczyło na polski rynek 561 samochodów różnych klas ładowności. 90% tych pojazdów zmontowano w Polsce. Produkowany we Wrocławiu samochód ciężarowy najnowszej generacji FH12 zdobył na targach poznańskich tytuł ciężarówki 1994 roku. W pojeździe tym zastosowano nowy, 12-litrowy, sześciocylindrowy silnik wysokoprężny, turbodoładowany, z chłodzeniem międzystopniowym. Wskutek zmniejszenia oporu powietrza i dzięki zastosowaniu lżejszej kabiny i ramy z lekkiej stali, zużycie paliwa w tej ciężarówce zmniejszyło się o 5 do 10%. Tyle o szwedzkiej firmie. Warto dodać, że w Polsce montowane są także Scanie, Many, Steyery, Renault. Niewykluczone, że także innej marki samochody ciężarowe będą produkowane w Polsce. Taka sytuacja była jeszcze kilka lat temu trudna do przewidzenia dla obserwatorów polskiego rynku samochodowego.